No zobaczcie, kotek wrócił. Ja tak się od niego wczoraj martwiłam, że kiedy się kładłam spać dosyć późno, czułam, że byłam naprawdę w stresie. Już dawno tak nie miałam, no bo przecież wczoraj była tak zimna ta noc. Już dzisiaj jest troszeczkę cieplej na dworze. No i wrócił, głodny, biedny. I chyba dam ogłoszenie na internecie, dlatego że mamy tutaj taką grupę w naszej okolicy. Nazywa się to Next Door. No i mam nadzieję, że może ktoś rozpozna tego kotka. No bo dajcie spokój, żeby ten kotek był na takim mrozie cały czas. No ja go nigdy wcześniej nie widziałam, więc nie wiem, co jest, czy stracił właścicieli, czy ktoś go wyrzucił. Naprawdę nie wiem. No w każdym razie dokarmiam. Wczoraj wystawiłam tą budkę, jak widzieliście w poprzednim filmiku. Nie wiem, czy on skorzystał, czy nie. No i też jeszcze grzejnik. Tutaj stoi ten grzejnik. Więc cieszę się, że znowu przyszedł i że jest okej. No ale biedny, on chyba nie jest najmłodszy ten kotek. Nie wiem, gdzie on wczoraj zniknął. Może poszedł właśnie gdzieś na budowę i tam się gdzieś skulił pod dachem. Tam są takie drewniane elementy, schody. Więc chyba nie jest aż tak zimno, jak siedzieć na śniegu. No widzicie dziuby, jak wy macie dobrze. Jakie biedaki chodzą. No, tak, Leośku. Podobny do ciebie trochę. Nie no, w sumie ten, tak jak mówiłam, jest bardziej rudy. Ale głodny cały czas. Ma taką dziwną końcówkę ogona, taką wygiętą, zobaczcie. I co, maluchu? Teraz suche. No, chciałbym do ciepełka, tak. Ale wczoraj miałam otwarte drzwi. Niestety nie chciał wejść. No nawet bym go tutaj w tym przedsionku zamknęła. Nie chcę, żeby miał kontakt z moimi kotami, no bo nie wiadomo, wiecie, trzeba zawsze uważać na nowe koty. No, no, powąchacie się? No, tak.
Z kiciusiem się powącha. Nie syczeć tu, nie chcę, żeby tak bardzo się, żebyście tak bardzo się wąchali. No ale taki przyjazny jest kotek, widzę. Jesteś przyjazny, nie? Chodź, powąchaj się tu do mnie, no. Powąchaj moją rękę. Dziubek biedny, no. Nie wygląda na zaniedbanego kota, naprawdę. No skąd on się tutaj wziął? Dziubeńku, kochany. Może wystawię jakąś poduszkę teraz, żeby sobie posiedział. No chodź, usiądź sobie na kocyku. No, połóż się na kocyku. No, tak, zobacz jak fajnie na kocyku. No, czterema łapkami, dawaj. Dawaj, dziubeńku. Cieplej będzie, no. Dawaj, kochany. No chodź, no chodź, maluszku. Kiciuś, ty byś go od razu ogrzał, nie? Tak. No, chodź na kocyk, dzióbku. Chodź, malutki. Co ty, Liczku? Ty nigdy nie miałeś złego życia takiego na zewnątrz. Ty jesteś jedyny ze wszystkich naszych kotków, który nie zaznał życia na zewnątrz. Na całe szczęście. Szaruś dobrze zna, bo Szaruś był na działce dosyć długo, to znaczy jedną zimę, znaczy nie całą nawet, bo wzięliśmy go do domu 2 stycznia, a Szaruś pojawił się w czerwcu. Gadułka też za bardzo zimy nie zna, bo jak tylko się zrobiło zimno, to poszedł do sąsiadki mieszkać. No te dwie koleżanki, Stefcia i Augustinka, bardzo dobrze znają zimy po minus 20 na działce, bo mieszkały przez chyba 3 zimy nawet, nie? Kochana ty moja. Kochane te moje. Tak. Mączka przyszła latem z rodzeństwem i z mamą, więc nie znała zimy na działce w ogóle. Ani Auguścik, ani Leoś. Wysypałam smaczki, zobaczymy, czy przyjdzie. Na razie tam z tyłu siedzi. Chodź na smaczki.
No i tak przyszedł naokoło. A cały pomysł był, żeby przyszedł i usiadł nóżkami, łapkami na kocyku. O. No jednak puszka. Ja już używam tu wszystkie możliwe triki, żeby go zachęcić do wejścia na ten kocyk. Ale zobaczcie. Dalej poza kocykiem. Nie wiem, może ten kocyk jemu pachnie naszymi kotami i się go boi. Też może być. Zrobiłam tu takie stanowisko dla niego. Teraz gdzieś poszedł pod taras. Na szczęście już nie ma być aż tak zimno. Wczoraj po prostu było tak ekstremalnie zimno, że nawet ta woda nam zamarzła w rurze w toalecie na dole. To czasami się zdarza. Wiecie, to jest stary dom, ale bardzo, bardzo rzadko. Kiedyś było częściej, ale Z bardziej ocieplił, ale wczoraj było ekstremalnie, że nawet ocieplenie nic nie pomogło. No zobaczymy, jak ten kotek. Może ktoś się po niego zgłosi. Mam nadzieję. No zobacz, gadułka, znowu maluszek ten jest. No może by skorzystał z tych wszystkich powystawianych dla niego rzeczy. Co? Jak myślisz, gadułka? Myślisz, że zrobiłby to? Zobacz, Szaronciu. Też tak miałeś, dziubeńku. To siedzisko jeszcze pamiętam, kiedyś było na działce, także kupę kotków z niego korzystało. A do tej budki by mógł sobie maluch wejść na noc, ale nie wiem, czy wejdzie. Oj Boże, biedaku ty, skąd ty się wziąłeś, malutki? Te zamrożone mięsko tam wyjada, muszę mu dać jeszcze nowe. Biedaczek. Dałam mu tak specjalnie na środek, żeby go zwabić, ale dalej podchodzi, zabiera i schodzi. Chociażby sobie łapki ogrzał. Dalej u nas dzisiaj jest zimno w nocy. Nie tak jak wczoraj, ale jest zimno. Ale głodny biedak.
Żal mi każdego stworzenia, które jest na zewnątrz zimą. Czy to są ludzie, czy to są koty, czy to są psy, czy inne istoty. Naprawdę ciężko jest na to patrzeć. No i dzióbku do tej budki tam. Będziesz miał cieplej. Może wstawię mu miskę z jedzeniem do tej budki, to wejdzie. Już on chce się z wami powąchać. Szaruś. Co? Gaduka, nie sycz, dzióbku. Zobacz, biedny koteczek, chodź. No chodź, chodź tutaj do mnie, chodź, no chodź. No i zobaczcie, totalnie mamy nowego kota, który czeka na jedzenie. A tutaj jak porozwalali. No, no biedaczku ty. Ja już dałam ogłoszenie wczoraj na taką naszą lokalną tutaj stronę w mieście. Zrobiłam dokładne zdjęcia i napisałam, czy znacie tego kotka, czy poznajecie. I dajcie mi znać, jak poznajecie, czy on ma dom, czy on stracił dom, czy w ogóle co się dzieje. Ty dziubu mały, ty. Zobaczcie, jak zagląda. No zaraz damy coś, zaraz. Ktoś tam ze środka wyjadł, bo ja wstawiłam tą miskę do środka. Ale nie wiem, czy to on, czy jakiś inny kot był w nocy, czy jakiś inny zwierzak. Ale zobaczcie, jakie to jest głodne to małe. No biedaku ty, ty dziubu ty. Skąd ty się wziąłeś? Boże, czemu do nas wszystkie koty przychodzą z okolicy, ludzie? Już mam tyle kotów do karmienia. I co, już drugą miseczkę zjadłeś? A nasze koty są dosyć friendly do niego. Otworzyłam na chwilę tutaj drzwi i za bardzo nie syczeli. No ty malutki, nawet już się dałeś mi pogłaskać lekko. Chociaż on bardzo ostrożny jest. No widzisz, Kiciusiek. Kiciusiek, ty byś się zajął kolegą. Ty się wszystkimi zajmujesz.
Nie wiem, co zrobimy teraz. Co my z tobą zrobimy, dziubu? No, co? No i zobaczcie na tą moją lasagne z papai. Jak wygląda po upieczeniu. Jest po prostu perfekcyjna. No więc zabieramy się za kolację. Chodź tu do mnie. No i zobaczcie. Pani z jednej ulicy obok się odezwała, że ona karmi już tego kota miesiącami, ale w ogóle nie dał się jej pogłaskać jeszcze nigdy. A tu zobaczcie. I to jest definitywnie kotek. I chyba nie jest wykastrowany nawet z tego, co widać. Co? Także ty jesteś totalnie bezdomny, dzióbek. Totalnie jestem bezdomny. Gadulka już się z nim przywitał. Nawet nie syczał na niego. No, tutaj masz swoje spanko. Tu możesz sobie spać. Ty chyba tu spałeś nawet, bo widzę, jakie włoski są. Dałam mu dzisiaj tabletkę na Oj, czekaj, wezmę ci to, bo tak chodzisz po tym. Dałam mu dzisiaj tabletkę na odrobaczenie. Zjadł razem z puszką. Nie? Ty, dzióbku, znajdziemy ci jakiś domek fajny, ktoś ciebie przygarnie. Bo ja już nie mogę, naprawdę ja już nie mogę. No, za dużo mam tych dzióbków, za dużo już mam tych dzióbków, no. Tak. No, zobaczcie, kochany, znalazł sobie swoje łóżeczko. No, dobrze, koteczku. Dzisiaj nie jest aż tak zimno, bo tylko jest -1, a jutro już ma być na plusie. Biedny dzióbku, ty jesteś. Może jak mi szkoda wszystkich kotków bezdomnych. No, jest bardzo sympatyczny. Widzę, że potrzebuje człowieka. Tak, no. Fajnie, że sobie leżysz, dziubeńku kochany. Fajnie. Super. Zobaczcie, jak malec sobie zasnął. Rachunek pewnie przyjdzie bardzo wysoki. No ale jak mu ma pomóc, to powiem wam, że ja mogę z czegoś dla siebie zrezygnować. Patrzcie, jak zasnął biedaczek. O Boże. Jedne te kotki takie. Popatrz, Mączka. Jak inne kotki mają na świecie. No.
Dobrze, że do nas trafiliście, nie? Zobacz, Ronciu, ale śpi rudziaszek. On chyba się będzie Rudy nazywał. Zobacz, gadułka. No. Ciepło ma ten grzejnik, fajnie grzeje. Specjalnie z nimi kupił ten grzejnik, kiedy nieraz siedzę sobie na werandzie, jak jest zimno, żeby się podgrzewać. No zobaczcie, jak dzióbek się grzeje. Cieplutko, co? Fajnie. Biedaczku ty. Stefcia rozumie to bardzo. Oj, bardzo Stefcia to rozumie, też tak siedziała i to na jakim mrozie. Próbowaliśmy ją do środka wziąć, a ona nie dawała się, siedziała na fotelu na werandzie. Przykryliśmy tylko ją kocykiem. Nigdy nie zapomnę tej jednej. Co, oparzyłeś się? Tam może być gorąco, uważaj na łapkę. Nigdy nie zapomnę tej jednej nocy, jak Stefcia przesiedziała na fotelu przy minus 20 na działce. No idź malutki tu na swoje posłanko. Staram się zrobić mu jakąś taką fajną budkę. Zresztą mamy taką budkę, którą ja oryginalnie przygotowałam dla gadułki, no ale gadułka niestety, znaczy nie wiem, stety bardziej, nie zamieszkał na działce na zimę, bo poszedł do sąsiadki i ta budka dalej tak tam stoi, więc ja chyba ją tu przywiozę. Powiedziałam Zi, że ma mi przywieźć z działki dla niego właśnie. No, tak, Kiciuś, tak, Kituś. By chciał się do ciebie przytulić ten dzióbek, tak. Kolejka się tutaj ustawiła dzisiaj. Już teraz poszli, ale był jeden za drugim stał. Nawet Auguścina wyszła. No i Stefcia do kotka. Gadułka, tylko nie sycz. I nie bój się gadułka go, a ty się nie bój gadułki. Zobaczcie. Jest bardzo miły kotek, naprawdę. No i co powiesz, Kiciuś, na to?
I trzeba iść chyba spać. Na pewno mały rano tutaj będzie. Dobranoc, dzióbek. Śpij sobie tu dobrze. Śpij sobie, dzióbku. Śpij sobie, maluchu. No, śpij. No i zobaczcie, mamy nową rutynę. Mamy nową rutynę. Nie gadułka, powiedz. Ale gadułka nie wychodź. O, proszę. A teraz wam dam. Ale zimno było, woda zamarznięta. Ale nie było aż tak zimno, było może z -2. Wiecie co, ale się wkurzyłam, bo zadzwoniłam do naszego weterynarza tutaj blisko domu. On kiedyś chyba fiksował nasze 3 kotki. Później jeszcze Ali u niego była. No, nieważne. W każdym razie mamy z nim już jakąś tam historię. I dzwonię i mówię, że chciałabym dostać ten Revolution Plus, to się nazywa. To jest taki środek dobry na pchły i na pasożyty. A oni, kurczę, a nie, nie możemy ci sprzedać, bo musi go lekarz zobaczyć, bo to jest tego kota, bo to jest na receptę. A ja mówię, no ale to jest kot obcy, który do mnie przychodzi, ja chcę mu pomóc, ja nie chcę, żeby on miał pcheł. No wiadomo, stówa za taką wizytę, stówa plus podatek. No tak, tak to jest i ten, więc tak to jest, no przykro nam. I takie mają kuźwa tryki, że zwykłe lekarstwo, które powinno być bez recepty, które jest na odpchlanie i odrabaczanie, chociaż ja już dałam mu tabletkę na odrabaczanie, bardziej mi chodzi na odpchlanie. Nie sprzedadzą ci, muszą wizytę stówę wziąć. Więc niestety z dobrego serca nie można pomóc obcym kotom. Ale powiedziała mi, a ta pani w recepcji, idź i kup Advantage. I to jest w takim zwykłym sklepie dla zwierząt. Więc kupiłam. Zadzwoniłam najpierw, czy mają i mieli, i nie można pojedynczej dawki kupić, można kupić podwójną, czyli co miesiąc, żeby mu dać. I on się pozbywa właśnie głównie pcheł. I kosztowało to $48 w sumie. Także zaraz mu dam biedakowi, bo on na pewno ma pchły, jeśli na zewnątrz żyje. Więc tak to tu wygląda w takiej saszetce. No więc to normalnie się robi tak samo jak ten Revolution się robiło.
Jest coś takiego, przekuwa się i się daje kotu na szyję, rozchyla się futro. Także zaraz mu zaaplikuję i miejmy nadzieję, że się pozbędzie niechcianych gości. I to też jest, widzę, że to można dawać też dla królików i dla fretek. No i dzióbek oczywiście czeka już. Co to będzie, jak deszcz zacznie padać? Ale pazurki masz. Do końca mi tą siatkę już porozrywasz, ale to nic, trzeba ją i tak już zrobić wreszcie. Okej, dajemy ci. Zaraz na szyjce znajdziemy miejsce i dajemy. Ile ty, dzióbku, jesz? No dzisiaj na szczęście jest ciepło, bo jest plus 2 stopnie. Zobaczcie, zrobiłam mu. Mam nadzieję, że tego nie poliżę, bo napisane jest, że jak poliżę, to może zacząć się ślinić. Ale mam nadzieję, że nie poliżę. Chyba żeby łapą tam dostał gdzieś, ale ogólnie nie dosięgnie. Językiem, także mówię, chyba żeby gdzieś łapą sięgnął, ale miejmy nadzieję, że nie. Więc znalazł sobie tutaj takie legowisko, które mu dałam i już wziął jako swoje. Oj, bardzo bym chciała mu domek znaleźć, bo widać, że to jest bardzo taki kot wdzięczny, bo wiecie, nieraz weźmiecie jakiegoś kota i nie każdy kot chce być w domu, bo są też takie koty, które bardzo chcą wychodzić na zewnątrz, które bardzo chcą żyć na zewnątrz. Na przykład nasze szylkretki, one mi się wydaje, że bardziej by wolały być na zewnątrz. Nie. A są takie koty typu Stefanka, Auguścinka, czy większość naszych oprócz Gaduły, no Kitek też chce trochę wychodzić, które wolą być w zaciszu domowym. Tak, dzióbku. No, zobaczymy, jak to będzie, ale już pchełek nie będziesz miał. Cześć, Jose. Co to za obozowisko tutaj? Jakiś bezdomny kot tutaj chyba mieszka. No dawno ciebie nie było, bo takie mrozy były. I zobacz, dzióbku. Bezdomny rudy teraz poszedł sobie gdzieś. Najadł się i poszedł. Może poszedł do toalety. I co, gadułka? No, zobaczcie, ile tych kotów. Biedny choziaczek, zdezorientowany. Może ty przychodź od przodu, a ten będzie od tyłu przychodził.
No biedny. Zaraz z przodu dam mu miskę. Powiem wam, że pierwszy raz podgrzewałam jedzenie kotu. Ale chciałam, żeby zjadł coś ciepłego, żeby miał ciepłe w brzuszku. Także mu tak lekko podgrzałam. No i widzę, że je. Nie jest gorące, tylko takie właśnie ciepłe. Więc jak zje, to mu się może zrobi błogo. I widzę, że on się zadomowił tam u mnie z przodu, na werandzie, pod dachem. Także bardzo dobrze, no bo tutaj to jest tak, ale jak spadnie deszcz, to nie będzie ciekawie. Więc fajnie, że sobie tam siedzi na tej werandzie. Bo on co chwilę stąd znikał. Ja mówię, gdzie on chodzi? A on leciał na werandę. Zobaczcie, jak na werandzie mu tu zrobiłam. Dałam mu ten puchowy, futrzany, znaczy się futrzany, a kojec, czy jak to się tam nazywa. I będzie miał fajnie. Tu ma miskę, już trochę zjadł, więc będzie sobie fajnie tutaj spał w tym. O. Mam nadzieję, że nie będzie mu za zimno. Okej, idę spać, bo 12.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end, 'cause you've been a good friend.